Witam o poranku na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Dawno nie było tak ciepłych nocy jak obecnie, a poranki praktycznie od samego wschodu słońca są ciepłe, ale też rześkie. W ciągu najbliższych godzin ta rześkość jednak zostanie zastąpiona upałem i to takim naprawdę solidnym. Sam jestem co prawda wielkim miłośnikiem takiej pogody, ale wiem, że nie wszyscy. Dlatego jeżeli ktoś nie przepada za nadmiarem słońca lub jest on niewskazany dla zdrowia, to raczej unikałbym wychodzenia z domu przez najbliższe kilka godzin. Nawet jednak popołudnie może się okazać upalne, o czym też warto pamiętać. Ja więc za chwilę zrobię sobie mrożoną kawę, a Państwa zapraszam do przejrzenia nowych promocji w Biedronce, które już czekają w sklepach. Nie czekam jednak ja, bowiem jak wspomniałem, delektuję się mrożoną kawą. Na pewno jednak wstąpię dzisiaj na zakupy, tak więc spotkanie się w sklepie jest całkiem możliwe. Życzę więc udanego, chociaż gorącego dnia i do zobaczenia w sklepie.
Kawa smakuje lepiej, gdy dzień się budzi. Chimek obok mnie, śmiech do mnie wróci. To jest ten czas, by dzień rozpocząć znów. Z uśmiechem na twarzy każdy jest to mój ruch. Słońce świeci jasno, dzień zapowiada się. Gdy Chimek obok jest, lepiej czuję się. Lepiej czuję się. Chodzimy razem, śmiech rozbrzmiewa w krąg. Każdy moment z tobą to piękny jest sen. Kawa pachnie słodko, słońce wita mnie. Dzień zaczyna się, uśmiech w sercu.